O! O, o, o! O, dobrze, pacjent się obudził. Więc pan teraz musi podpisać oświadczenie, żebyśmy mogli go operować.
A to obowiązkowe?
Tak.
Nie.
Ale jak to nie?
Artykuł 2137, ten prawny opiekun nie musi podpisywać żadnego oświadczenia.
Pana, ale... No to niech pan go weźmie.
Więc mam prawo go wziąć. Do widzenia.
No tak, no do widzenia.
Dawaj. I na wózek.
Ja dam radę. Ja dam radę.
Na wózek.
Chill. Nie, chill, ja dam radę.
No to idziesz do auta.
Ja dam radę jakoś. A ile ja ten spałem? Tak.
2 dni.
2 dni. Mało.
O, będzie szybciej.
Mało, no. Ty, a ja
Dobra, weź go na te nosze. Lepiej.
No, kurwa.
No, chodźcie.
Dobra. Ej, Max, ej, Max, Max. A ja przeszukiwali mnie? Przeszukiwali mnie? Znaleźli to? Dobra.
Siadajcie.
Dobra.
A no ten, będziecie tak jeden dzień w domu i wracacie. Dużo się w szkole zmieniło i będziecie mieli dużo sprawdziany do podpisania, napisania. Więc tak, jutro wracasz do szkoły, bo daję ci leki i już idziesz.
Czekaj. Ej, bo... A jutro jest już poniedziałek. Ja nie.
Co ty myślałeś?
Ej ty, ja, oj.
Mi się nie chce iść do szkoły, a mi się nie chce iść.
Chodź.
Mi się nie chce.
No ale idziesz.
Mi się nie chce.
Ej, jakiś Oli ma live'a, pa, Oli 9 lat ma.
Dawaj ten telefon.
Ten typ, a jo.
A.
Nie, ja nie mam, ja nie mam.
Kurwa. Dawaj ten telefon.
Nie.
Spać. Do łóżka. Do łóżka.
Ja, dobra, ja, no dobra, no, no, no. Ej, Max.
Co?
Ej, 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 no, ej, oglądamy live'y?
No tak. O, Polonez.
Oli 9 lat ma. O, Polonez. Muszę kończyć.
Ej, słyszysz to? On jest w kiblu. Cii. Ja śpię, cicho. Ej, pa.
Co to było? Co to było?
Halo.
Nie wiem. Cicho, ja posłucham.
Czekaj, sprawdzę. Nie mam zioła dostępnego, sorry. Nara. Znowu.
A ty co tu robisz? Wstawaj. Wstawać.
Ty masz zwity, no już.
Koniec tego dobrego. Lukas, wstawaj.
No, obudziłeś mnie.
Idzie za mną.
No nie, obudziłeś mnie.
Ta. Chuj cię obudziłem.
Wstałem.
Chodź.
Ty, dom wyburzyli. Tego typa, ty Jake'a dom wyburzyli.
Wreszcie można grać w piłkę.
<laughs> W piłkę.
Wstawać. Do szkoły.
A ty co, no przyszłeś, no to a ile mamy do szkoły?
Do szkoły.
A ile jeszcze?
Godzinę.
A dobra, to chill, to ja sobie muszę ten, coś ja przebiorę. No bo dobra, nie. Ty coś się będę. To chill. To...
Pa, oni gdzieś raz jest chory.
No, co on ma live 24/7?
Odkładać telefon, bo mam latałtne.
Popłakał się, popłakał. Popłakał się, widzisz? Bo wstawiłem taki filmik o Bito.
<laughs> This is not you, Hobbito?
<laughs>
<laughs> Ej, bo jakiś Eleczka wstawił film. Tak.
O, no.
Że szuka osób do Lego Ninjago.
O, no. Lepiej. Trzy, pół godziny zostało.
Dobra, więc coś idę jeść.
Nie będę wam niczego dobrego robić. Trzymajcie to.
Daj szybko.
Nie, ja sobie zabiorę już.
Dobra. Ja sobie wziąłem, no, jeszcze wezmę jabłko, dobra. Ja idę.
Wiesz, że to leżało w lodówce 2 miesiące. Ta pizza. Przynajmniej to umyłeś.
Mhm. Dobra, ja idę.
Do auta.
Nie czekaj, ale ja mam plecaka nie mam. Muszę iść po plecak.
No to i potem plecak.
A Max ma plecak? Max.
Wywalone. Macie same dzisiaj WF, zapomniałeś.
Aha. Mam. Ty, ajo. Ajo, bo dzisiaj jest dzień sportu.
I nowa
Dzień sportu.
No idziecie ze mną na boisko. Do was do szkoły doszła nowa osoba, jak coś. Ma na imię Justin.
Justin Bieber? <laughs> No, nie, chyba nie. No.
Macie się z niego nie śmiać. On był z psychiatryku, bo miał te choroby.
Ty. A gdzie jest ten?
<laughs>
Max.
On był w psychiatryku, długo był.
Ej, bo u nas w szkole
Chciałem się tak.
Kogo widziałeś?
jest nowy Justin jakiś. <laughs> Bieber.
No wiem, ja go widziałem, ja go widziałem.
I co? I co? Jak on wygląda?
Ma koszulkę Realu Madryt.
Uuu, no to może być to Sigiemka.
Dobra, czekaj.
To może być Sigiemka.
No, na salę, na salę.
A, tu jest, dobra, tu jest.
Ej, daj to ty Justin? Justin!
Na salę chodźcie.
Justin Bieber!
Właśnie, no, ale to nie ja mam dwie pary okularów, bo jestem taki ślepy.
<laughs> Justin Bieber! No nie, mam dla ozdoby, geniuszu. No.
Co ty, Lamine Yamal się bawisz, czy co?
A ja może pójdę tam do nich.
Ta, Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Nie, to lepiej nie iść. Bo za chwilę.
Mbappe.
Na salę od WF-u teraz.
Nie.
Nauczyciel, ty też idziesz.
Kto to jest? Ej, kto to jest w ogóle?
Uczyciel, ucz się.
Ej, Jake!
Dobra, zapraszam.
Ej, Jake, ej, Jake, ej, Jake, ej, a czemu ci dom zburzyli?
Co? Co to?
No, czemu ci dom zburzyli?
Co?
No, kuźwa, od kiedy ty tego? No, kiedy ty wstałeś? Bo ja byłem w szpitalu, a ty domu nie masz.
No, <laughs> no to fajnie.
Justin Bieber, Bieber.
<laughs> Trap, stary.
Teraz robimy tak, wchodzimy tutaj. Skaczemy, skaczemy i do wody.
Bo ja to zrobiłem już na tej mniejszej.
Dawaj, skacz. Ej, alarm!
Dobra, przesunę.
Alarm!
Niech poczekacie.
O, dobra.
Ej! O, żyjesz.
Ej, alarm jest! Max!
To jakieś... Proszę pan, dzieci zostańcie, bo to jakieś głupie dziecko włączyło.
Ej, Max. Ej, ja co z tymi gangsterami? Ej, ale no Max, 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 no co z tymi gangsterami?
Co to jest? Ej, ej, tu są, tu z tym jeden.
Ej, kuźwa!
To.
Tu z tym jeden, wracaj tu. Ej,
Wracaj, ty!
Stój! Wal się!
wołaj swojego brata, wołaj swojego brata, ej, chodź. A to ty, chodź. Wołaj swojego...
Dobra.
Gdzie on jest? O, ej, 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 ej!
Co?
Ej, widzisz
David!
Co robisz?
tu jednego gangstera.
Gangsterzy tutaj, ci gangsterzy byli!
No i co mnie to interesuje?
No, ogólnie sorry, że przeszkadzam w oglądaniu odcinka, ale sorry, że w tym odcinku są takie lagi, po prostu coś były problemy z Brookhaven i OBS-em.
I to on.
Przez nich jest alarm. Jeszcze coś pewnie podpalili w tej szkole. No to będzie beka, ale beka będzie, że jak ktoś podpali.
Ej, ale...
No to będziecie mieli te zdalne. Do auta.
Słyszeliście? Zdalnie?
Do auta.
Dobra, no to skoro są zdalne, no to tyle ci mogę powiedzieć. Wal się, no, bo nie będę przeklinał tutaj.
Je, szkoła.
Bo nie będę tutaj przeklinał, no wal się. Justin Bieberku.
Justin Bieber, Bieber, ej, Justin Bieber, nocujesz u nas.
Justin Bieber. Ej, kiedy nowa piosenka? Kiedy nowa piosenka Justin Bieber?
Ej, pali się, ej,
Nie pali
Nie, nie, no
nocujesz, ej.
się.
żartuję. Nie, no żartuję.
Ej, spytaj się go, ej, chodź na bok, chodź na bok.
Co?
Ej, spytaj się go, czy noczuje u nas, noczuje.
Ej, mam propozycję dla was.
Dobra, ej. Czekaj, bo gadam z nowym. <clears throat> Czy chcesz u nas przenocować, Kasti? Znaczy kolego. Mój drogi.
Mogę, no mogę.
No to pierwsze pytanie, rekrutacja, ile masz lat? <laughs> No ile masz lat?
Ej, to jest normalne.
Ej, podasz Discorda? Ej, weź Justin, podaj tego Discorda.
Dobra, no. Chcesz darmowe nitro?
Ale podaj. Na ile?
No, zawsze.
No to daj linka. Ej, gangster! Ej. Ty debilu! Ty debilu!
Atakujemy go, atakujemy go, atakujemy go, atakujemy.
Uciekł.
Uciekł. Jest tam, jest tam!
Dobra, ja chyba do chaty wracam. Co to jedzie to Lamborghini? Ty, Jake, to od kiedy masz prawko?
Siema.
Ty ile masz lat?
Co tam? Nic, nic.
Ej, ty masz nielegalne. Dobra. Nie wnikam.
Ja muszę na chwilę iść do szpitala, bo...
Muszę wam coś powiedzieć.
No co? No.
Zaprowadzam się.
Gdzie?
Tam nad jezioro.
To mam się bać czy coś?
Będę miał dom.
Mam się bać?
Nie wiem.
No będzie bez ciebie, będzie bez ciebie lepiej.
Będę miał duży dom.
Będzie bez ciebie lepiej.
Nie. No to dobra, będziecie sami mieszkać.
No i...
No i to ja muszę wam coś dać.
A może przyjedzie wujek, a może wujek do nas przyjedzie, to będzie jeszcze Sigma.
Nie przyjedzie, gadałem z nim o tym. Już on mi dał kasę na dom.
No to a może ciocia. No, ciocia.
Ciocia się dołączyła do tego.
Ja.
Dobra, ja muszę gdzieś iść, nie idźcie lepiej za mną.
Przyjedzie do nas, dziadek przyjedzie.
A może chcesz... Nie. Tego ćpuna. Możecie go wziąć.
No?
No co?
Tego ćpuna możecie sobie wziąć, chcecie?
Jakiego?
No to zaproponował jakiego tego.
Kogo?
Dziadka. Waszego dziadka zaproponował.
Dziadka.
Przewrót w tył, prawo wzrot.
Ej, ty Justin, chodź na chwilę.
Daj.
Dobra, chodź, chodź, wracamy do domu. Chodź.
Bo ty mieszkasz z rodzicami, tak?
Nie.
Chciałbym ci zaproponować, żebyś mieszkał w willi ze mną. W willi ze mną.
Ej, dobra.
Ja muszę zastanowić.
Dobra, nie, chodź.
Albo dostaniesz mój stary dom.
Dobra, chodź se live ten, chodź se live poglądam.
Tam będzie stać, chyba. Nie, nie będzie stać jednak, sorry.
Dobra, może być taki
Ej, znowu Olk 9 lat ma live'a, znowu ma Olk.
Zburzą go.
Ej, Justek ma live'a jakiś.
No.
No chodź, siadaj.
Ej, to ten... Ej, Jake ma live'a, patrz. Jake ma live'a.
Pa, on tam stoi tym. On dopiero to zobaczył.
Jake, ej, Jake ma live'a, patrz, ej, widać nas. On ma live'a, on ma live'a na TikToku. No. Ej, Jake, ej, ty masz live'a no na TikToku, czy to jakaś podróba twoja?
Ej, co on postawił tu?
Gdzie?
No pa... Ej, on coś tu postawił.
Kuźwa. Się pali! Nie, dom się będzie palić! Szybko gaś to, masz, jest gaśnica w domu? Kurwa.
Nie.
Zobaczcie, co jest, co macie w skrzyni na listy. Nara.
Czekaj, ja sprawdzę.
Tu?
Ej, Max.
O!
Co? Idę pograć w piłkę z rabat.
Brrr.
No halo, halo.
No. Ten. Jak coś, to dom numer 30, jak coś. Bo w każdej chwili możecie do mnie przyjść i przenocować.
A może ulicę byś podał, a nie...
No mam cię na głośniku, jak coś tam Max cię słyszy.
No, ulica 30.
No, 30, 30.
Tak, 30. Nad morzem.
A ulica Ogórkowa. Dobra.
No tak zawsze. I ten. Będziecie mieli ten, swój własny pokój.
Ty kuźwa, jak? Ej, od kiedy Justin ma prawo jazdy? Od kiedy kuźwa Justin ma prawo jazdy ten z naszej klasy? Jakby z mojej klasy.
Nara.
No. Ty kuźwa, skąd on ma prawo jazdy? On ma 16 lat. To jest...
Debilu, gangster tu był, tu za naszym domem.
No wiem, a... Ej, uciekaj! Nie.
A czekaj, zobaczę kabel.
Nie, nie podchodź, nie podchodź! Nie podchodź! Nie podchodź! Max! O Boże. Bomba! Dwie bomby. Nie, dobra. Nie. Dzwonię zaraz do... No dobra, nie. Ja krzyknę mu. Max! Ty dom się buduje. Ty, Jake!
Co tam?
No zajebisty dom będzie, no zajebisty. Zajebisty.
Dzięki.
A będziesz chciał może kiedyś się zapisać na sumo?
<laughs> Nie. Co za pytanie?
A czemu?
Bo nie.
Bo ten strój na sumo by idealnie pasował na ciebie. Żartuję, dobra. Max mi napisał. Ja poszłem do babci, sorry. Ja. Dobra, dzwonię do tego, do David.
Połączenie numeru 1, 8, 8, 8, 9 zostało odrzucone. Pip.
Ja, no to ja muszę iść na pieszo tam do chaty, albo ktoś mnie podwiezie, nie.
Na pierwszo?
O, siema.
Chłop sobie Jak ty masz auto mi Justin powiedz, no. Czy Jussie.
No, uzbierało się kiedyś.
Ale ty nie masz prawka. Czy ty jeździsz no właśnie na nielegalu, jak każdy w sumie?
No, możliwe.
No wyburzają chyba całą dzielnicę tutaj. Co się tutaj dzieje? Chyba gangsterzy tutaj wszystko przejmują.
Kogoś- No wiem, myślisz, że...
Dobra, proszę cię.
Nie wiem, mogę ci zaufać?
No tak, proszę cię.
Dobra, gdzie?
Podwieź mnie pod dom 30.
O kurde, dobra.
Proszę. Ulica Ogórkowa.
Czekaj, co tam jest?
Znasz jakiego typa? No.
Digidonku. No, no.
Burgerman. Burger.
No, tam, czekaj, jakie? Dom 24.
No koło jeziora. Koło jeziora tam jest jezioro.
Ja, a to było tam.
Lewo, teraz lewo i potem znowu lewo. Bo to jest twoje, czy kogoś ci ukradłeś?
Mam jeszcze moje, ale mam jeszcze dwa takie.
O, tu! Nie!
O.
O!
Dobra.
Dobra, dzięki. A ty z tego? A zaraz się zejdzie jeszcze.
No.
Co?
Otwórz. Sprawa.
No.
Max pojechał do babci. No i nie mam gdzie spać, chyba raczej. Czy no, mam, ale w moim domu jest bomba. Bomby są. Bo przyjechali gangsterzy.
Policja to jest.
Więc pytanie, czy mógłbym tutaj przenocować?
Policja.
Tak.
No zaraz mi coś...
Nie, no to ja u góry, no. To tutaj jest Sigma, dobra. Co to jest u góry? Jakiś zjazd. Nie strzelaj tu.
To mój dom.
No, ale wytłumacz mi skąd Justin ma broń.
To nie moje auto.
Ale Justin skąd ma broń?
Ani Justin.
Broń.
Justin skąd ma broń?
No.
Skąd mam wiedzieć?
No niby taki mądry Justin Bieber, a ma broń.
I na górę idź.
Dobra. Dobra, ja idę spać.
Ej, wstawaj.
No.
Musiałem się trochę wcześniej obudzić, chodź na chwilę na dwór.
Tak, która jest godzina?
Piąta.
Uf, co?
A ten, mam dla ciebie niemiłą wiadomość, usiądź tu. Siadaj tu. Ja... No, jak chcę ci powiedzieć, będę jechał do Rosji. Nie wiem jak długo.
Kumam, no dobra, no będziesz jechał do Rosji, no. I? A po co?
No.
Po co?
Bez sensu mieszkać. Dziewczynę odwiedzić.
No ja tutaj nie będę mieszkał.
Tak. Niestety ktoś tu musi być. I ty tu będziesz. No to ja ci ten dom jakby zostawię. Zrób co z nim chcesz. Ale chciałbym, abyś go sprzedał, żebym miał kasę na nowego, bo mi już wujkowie nie dadzą. Kumasz?
Kto go będzie opłacał? Kto go będzie opłacał?
I ja go będę opłacać codziennie, znaczy co miesięcznie.
Miłości!
Na luzie będę go miesięcznie opłacać.
Na luzie.
Ej, co to było ten mini...
Przed drzwiami masz ten, żebyś mógł... Masz tutaj niespodziankę. Wyrobię ci prawko, to będzie twoje auto teraz.
Ale prawka jest od 18 lat, więc no ja co, jak będę miał 18 lat.
To jest specjalne auto.
Limit prędkości to jest 120.
No ja i tak mam tego za kilka dni urodziny.
No 17, no.
No. No.
No to jest twój prezent na 17.
A na 18 cię moje nie będzie.
Nie wiem. Może będę. Chodź. No jak pana ten, nie wiem kto to jest, pana tata, nie wiem, poszedł, to możemy teraz zacząć.
Mam na imię Jacob i mam 16 lat. No.
Dobrze. Rejestrację ta auto pana, jakie pan będzie mieć? Najlepiej byłoby podać.
Sigma, Sigma, no, Sigma.
Dobrze. Dobrze. Pan David nam powiedział, że akurat już pan zdała prawko jazdy. To prawda?
Jak zdałem? Znaczy jak zdałem?
No pan zdawał.
No.
No to dobrze. Zdał pan A, B i C. Ale pan B i C nie może jeździć, pan będzie miał A i ma pan jakby auto takich dla osób poniżej 18 roku życia. Niech pan pójdzie za mną, pójdziemy wydrukować. Pana prawo jazdy, przepraszam. Za każdym razem, gdy się spytają, czy ma pan 18 lat, mówi pan nie, bez problemu.
O.
No i pan się może cieszyć pana nowym autem, nie wiem.
Kuźwa, co jest? Ja tylko w grach jeździłem, co jest? Siema Jake!
O, siema.
Siema! Chłopie, mam auto, ale jeździć nie umiem.
Siema. O.
Nie, ale jeździć nie umiem, do szkoły jadę!
Co jest?
Mamy do szkoły mamy, ja nie umiem jeździć, uważaj!
Co jest? Co jest? Fajna fura.
Dzięki, od brata dostałem na urodziny. Nie umiem jeździć! Boże. Ty kuźwa!
Ty kto to tak pojechał?
Już mi obi auto!
Co to było?
Dobra, chociaż, a ty też idziesz do szkoły?
Co za idiota. Co, no muszę chyba, nie?
No musisz. Ty, bo zaraz ósma, dobra. Elo. O Boże, no jest, co jest?
Chodź. No, dostałeś już prawko.
Dobra, tam. No, mam.
No to ja się zostałam praktycznie pożegnać już.
Dobra, nie. No.
A no jeszcze jedno. Miesięcznie będę dostawać $120. Miesięcznie. Ode mnie. Na jedzenie, ciuchy i to na szkołę.
A to.
Jeśli byś potrzebowała więcej, dzwonisz do mnie. Numer mi się nic nie zmienił. No to nara.
No.
Powodzenia.
Siema.
A gdzie jest twój ten? No.
To.
A ten, no. Nie pamiętam jego imienia.
Max, no pojechał do babci, ma zwolnienie ze szkoły.
Aha. Zazdro mu.
Szczęście ma.
No rel.
No, jaka ta lekcja? Jaka stara lekcja?
Skąd ja mam to wiedzieć? Też nie wiem.
Ej, dzwonek, dobra.
O, no dzwonek.
Matma jest, jak sprawdzałem, ta
Dzień dobry, zapraszam do klasy.
<laughs> Jakiś kolejny nowy, ale jednak jest tylko dwójka w szkole? Nikogo nie ma.
Co za gówno?
O, bo są wakacje za...
Aha, no to mega.
Są wakacje za niedługo.
A no właśnie, no w sumie nic nie wiem.
Niech pan usiądzie, napiszę na lekcję temat, ja zaraz wracam.
Ok, dziadzie, znaczy kolego.
No, dobrze. <laughs>
<laughs> Idzie ktoś, idzie ktoś.
A co to za... Ej, co jest?
Siema koledzy.
To przypadkiem nie jest ten porywacz?
Zapisaliście?
Wiem, tak.
Tak, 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 tak!
Dobrze.
No. No. 2 plus 2, 2 plus 2, no. No. Stała.
Naruto!
Ale ten po prawo, po moim prawo jest. Widzisz ten? Ten walnął.
Ta.
Wstawaj!
Co ja?
Wstawaj!
No.
Pod tablicę!
<laughs>
Pała!
No kurde.
Dobrze, to chętny. To ten poprawę, jak taki mądry byłeś. Wstawaj pod tablicę. Obliczaj to.
Ale co ja znowu? Jaki ty masz problem, proszę pana?
Obliczaj to.
Ja?
Tak ty. Chyba nie ja.
Ej, uciekamy, ej, uciekamy, ej, uciekamy.
55! Dobra, w sumie czemu nie?
Siadaj, pała. A wy co?
Tyle, no proszę pana, no przecież
Chodź tu.
Ej, auto, ej!
zapisałem to.
Ej, auto, gdzie jest auto?
Nie.
Siadaj, pała.
Nie siadam, nara.
O, czekamy na nogach. Goni nas!
Ja pier...
Dawaj stówę, dawaj stówę.
Nie.
I co ty robisz mojemu koledze?
Dawaj stówę.
Nie pomieszało się żeby coś?
Co?
Podolców dawaj.
Nie mam tyle.
Ty, bachorze, nie obliczaj tego
Jak nie masz tyle?
Ej, kuźwa!
przykładu.
O kurde!
Co jest?
O!
What the fuck?
Wy niczego nie widzieliście, dobre?
Co pan zrobił?
Nikt wy niczego nie widzieliście.
Co? Że, ale...